Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w sobotę ad vocem tego, co się dzieje, to po łacinie było, tego, co się dzieje w kraju. Damscy bokserzy. Walka bokserska w kraju się szerzy, a w roli głównej damscy bokserzy. Dostały panie prawym sierpowym, ha, bokser zuch. I to trybunał nie dał z plaskacza, co część płci pięknej czasem wybacza, i cios nie trafił nawet w tył głowy, lecz prosto w brzuch. Tu mój szacunek jest równy zeru, bo nienawidzę damskich bokserów, moralnych kmiotów i słabeuszy. Tak mam, no cóż. Bo bokser damski to taka szuja, która najchętniej szczuje i buja i nad słabszymi swe ego puszy. Parszywy tchórz. To jedno tylko, damski bokserze, pewne i bardzo mocno w to wierzę, że gdy kobiety zbiorą się sprawnie, ty kuprem trzep. I nie pomoże żadna policja. Zrobią to one, nie opozycja. Coś, co powinno stać się już dawniej. Urwą ci łeb.